No i witam Cię, demonie, z tej strony Slayer, a to jest drugi odcinek z gry Skoki Narciarskie 2002. W ostatnim odcinku zakupiliśmy nowe gogle generalnie, które poprawiają nam aerodynamikę do bardzo dobrej. I powiem szczerze, na ten czas to jest bardzo dobre, to jest w sumie już całkiem nieźle. I zobaczmy sobie, czy możemy nawoskować jakoś narty. Minus 5 temperatura. A no mamy taki wosk, ale czy jest wilgotno? Jest wilgotno, dobra. Tego potrzebujemy. A dam tak 4, 4. I potrzebujemy wilgotny śnieg z... Mamy go? Nie, nie mam tego wosku. Nie mam chyba nawet w ogóle żadnego wosku na... A, dobra. No trudno, musimy dać... No ten wosk by przeszedł na minus 10, ale no nie mam go niestety i nie stać mnie. Także musimy zarobić troszkę kaski.
Dziękujemy, że jesteście z nami w ten piękny dzień w Engelbergu.
I mamy drugie zawody w Engelbergu, które ostatnio rozegraliśmy. Ale nie pamiętam szczerze, jak poszło, bo... No, jak widzicie.
Dzisiejsza pogoda nie jest idealna dla naszych zawodników.
Prawidłowość wosku 0%. Oczywiście.
Odbił się wszystkimi siłami.
Ale za to całkiem niezłe wybicie.
Doskonale, wspaniała technika, widać mistrzowską rękę trenera.
I lądowanie telemarkiem. Spoko, jest ok. Ale czy będzie jakaś dobra pozycja? Nie spodziewałbym się dobrej pozycji. 18, no tak nie najgorzej. 18 lokata to nie jest wcale tak źle. I w sumie mam do was krótkie pytanie, czy... Bo ze względu na to, że w skokach narciarskich 2002 nie ma w ogóle żadnej muzyki, to czy
Przede wszystkim zwróćmy uwagę na wyjście z progu.
Zrobił na mnie duże wrażenie.
chcielibyście, żebym nagrywał serię przykładowo i puszczał w tle jakąś muzykę tak pod siebie, czy po prostu zostawić to całkowicie bez głosu i po prostu niech jest co se jest.
Jego konkurenci nie
No, kwalifikacja jest, także nie najgorzej. 21 miejsce, w najgorszym wypadku będziemy na ostatnim. Chociaż nie przewiduję takiej nawet możliwości.
znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
Ale muszę się nauczyć lepiej wybijać z progu.
Zaniesie go to daleko?
I proszę bardzo, bardzo ładne lądowanie. Pewnie będą wysokie noty. No, tak średnio bym powiedział, ale zawsze to coś. I finalnie skończyliśmy na 18 miejscu, więc nie jest wcale tak źle.
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
Tylko że spadłem na 19, a pamiętacie, jak wcześniej byliśmy na bodajże chyba 16. Ale to nic się nie stało, walnimy sobie trening. W sumie technikę może sobie zatrenujmy. Tak, technikę zatrenujemy. Woskowanie. Potrzebujemy coś na minusową temperaturę. Mam minus 5, ale potrzebujemy średnią temperaturę. Czy mam jakiś wosk na średnią temperaturę? Nie mam. Trzeba zakupić. Ok.
O, ten będzie dobry. Średnie na minus 2 wystarczy. I może jakiś na średnią w plusie, ale taki chyba powinienem mieć. Zobaczymy, czy coś jest możliwe do kupienia. O, jest. Za 1200. No dobra, kupmy. Nawoskujemy. Dobra, jest 6,3, ok. I teraz ten, co kupiliśmy na plusową i zobaczymy, czy to coś nam dało. O, zaczynamy go turniej 4 skoczni, spoko.
Dzisiejsze zawody odbędą się na słynnej skoczni w Oberstdorfie.
Łykłem sobie napoju.
Ale warto przypomnieć, że zapowiadano opady deszczu.
O, i patrzcie, 73% woskowania, całkiem nieźle.
Znakomity skok.
Dokładnie, a jeżeli popracuje nad techniką, w następnym sezonie będzie skakał z najlepszymi.
Ale kurde, znowu mogłem się troszkę później wybić. Ale mamy telemark, więc skok nie najgorszy i pewnie będą nie najlepsze, nie najgorsze noty, no. 18,5, 18, 1 19, całkiem niezłe noty, całkiem niezłe noty. I ósme miejsce, proszę bardzo. No, jakby tak wejść do pierwszej dziesiątki, to może nawet i byśmy podnieśli sobie miejsce w tabeli ogólnej.
Idealny start.
No, nie tak do końca, panie Szaranowicz,
To było niespotykane lądowanie.
ale zawsze to lepsze niż wywrotka.
Rzeczywiście nie sądzę, żeby mógł...
Drugie miejsce, czyli pewnie daleko nie spadnę. O, ósme, bardzo dobrze. Ósme miejsce też nie jest złe.
Ten ostatni trening najwyraźniej mu pomógł.
Ale teraz lepsze wybicie, czyli chyba będzie dalszy skok.
Poprawne odbicie z progu.
I bardzo dobre lądowanie telemarkiem.
Tak dalece przekroczył granicę bezpieczeństwa, że nie wiem, czy te skoki są legalne.
Ja cię, jakie noty, widzieliście to?
Może po prostu nie zauważył znaku stop.
19, 18,5, 19, 19, 19, no. Jeden sędzia coś się trochę uparł, ale noty spoko. I szóste miejsce.
Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
I awans na 15. I to się nazywa... Tak powinienem skakać, powiem wam szczerze. Tak powinienem właśnie skakać. Święta w domu były wspaniałe, żarcie też. No coś w tym jest, no coś w tym jest. Z racji tego, że w sumie ten odcinek nagrywam w święta. No tak, bo on jeszcze dzisiaj się pojawi. No, mogę się zgodzić, że jedzonko było bardzo mniam.
Dobra. Woskowanie nart. Zróbmy wosk na 0. O, jest jakiś musimy mieć na 0 wosk teraz. Mamy? Tak, mam. Tylko że... Aj, 0 i sucho. Jest taki wosk? Sklep. Teoretycznie mógłbym sobie wymienić nawet kask generalnie na inny, ale czy mi to jest potrzebne teraz jeszcze? W sumie chyba nie. Najpierw to bym sobie na kombinezon zebrał teoretycznie, bo już tutaj mam taki jeden fajny upaczony i to jest ten. Ten, ewentualnie ten. Albo ten. No, ten tak bardziej pod gogle, ale nie no, z kombinezonów to w sumie trzeba popatrzeć coś na w miarę w spoko cenie. Więc ja myślę sobie kupić albo właśnie, co mówiłem, albo ten, albo ten, ale raczej chyba będę zbierał na tego, bo on tak fajnie, ma taki fajny wygląd. Ale może byśmy kask wymienili w sumie. Zresztą dobra. Wosk. Pod warunki. 0 i śnieg suchy. Jest coś takiego, czy nie ma? Ty no nie ma. No dobra, no to na suchy śnieg temperaturę jakąś. Serio, temperatura 5 stopni to jest najwyższa na suchy? Sekunda, coś mi tu nie gra. No, 5 stopni to jest najwyższa temperatura. No dobra, to kupmy go trochę. I odwalmy sobie... A nie, trening już robiłem, dobra, to nawoskujmy. Tą zerówką to zrobię tą, co po prostu miałem. No bo nie ma. Nie ma stopnia 0 na ten. Nie ma stopnia 0 na suchy śnieg. Więc to woskowanie też tutaj jest trochę takie upośledzone, powiem szczerze.
Mamy nadzieję, że zawody w Garmisch-Partenkirchen będą bardzo emocjonujące.
Piciu było i się skończyło. Ale czekam na swoją kolejkę.
Jeśli poczekasz na dobry wiatr i prawidłowo wyjdziesz z progu, osiągnąłeś połowę sukcesu.
52%. Nie tak najgorzej.
Odbił się wszystkimi siłami.
Doskonale, wspaniała technika, widać mistrzowską rękę trenera.
No, takie średnie to wyjście z progu, ale zawsze to coś. Mogłem jeszcze trochę przeciągnąć to wyjście z progu, powiem wam szczerze. Ale chyba będę 19. Nie, 15 się utrzymuje. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Myślałem, że spadnę trochę, ale nie jest źle. A jak nie jest źle, to nie ma co psuć.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
O proszę, bardzo dobre wybicie tym razem.
A mam nadzieję, że inni nie przytną mu skrzydeł.
Zaczekał do ostatniej chwili ze zmianą pozycji.
I dokończył.
No ba, że dokończył go wyśmienicie. O i 10. miejsce, proszę bardzo. To mi się podoba.
Jakby mi się udało powtórzyć sukces z poprzedniego konkursu, to by było bardzo dobrze.
Przede wszystkim zwróćmy uwagę na wyjście z progu.
O Jezu, ale zacząsło. Ale zacząsło.
Zrobił na mnie duże wrażenie.
No, teraz lądowanie troszkę słabsze, bo na dwie nogi, więc noty pewnie będą nie najlepsze. I spadek będzie trochę. 15 miejsce? Nie, w sumie nie jest źle. 7 punktów i możemy awansować na 14. A konkursów jeszcze mamy dużo. Ja 4 skocznie mówiłem, to były raz, dwa, trzy, cztery. No to jest w sumie czwarta skocznia, ale zrobimy jeszcze dwie. Przecież co, przecież mogę. Ale zrobimy na razie tylko trening u tego pana. On to podniósł, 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 dużo podniósł. Dużo podniósł. Ale wiecie co? Zobaczę, czy nie mogę sobie czegoś kupić w sklepie. Bo trzeba też pieniążków trochę wydać. Butki za 2,5, aerodynamika. Nie, buty mają zwykłą aerodynamikę. Rękawice też bardzo, rękawice podnoszą też aerodynamikę. A dobra, kupmy może. Kupmy sobie te za best. No niech stracę. Odrobi się. Nawoskuję tym, co mam. Akurat miałem wosk idealny, także całkiem spoko.
Witajcie w Innsbrucku. Zapraszamy do oglądania bezpośrednich relacji z zawodów. Zdobycie w tym sezonie Pucharu Świata i zwycięstwo w turnieju czterech skoczni jest jednym z największych dokonań w karierze każdego skoczka.
Co ty nie powiesz, panie Szaranowicz?
Na pewno ten, kto tego dokona, zostanie wpisany do annałów historii skoków narciarskich.
No i 70% nawoskowania. To nie wygląda źle.
Znów pruje powietrze jak orzeł.
I bardzo dobre wybicie.
A mam nadzieję, że nie przytną mu skrzydeł.
Będzie daleko. I jest telemark.
Chłopak jest niesamowicie ambitny.
Oj, jestem. To trzeba przyznać, jestem ambitny. Proszę bardzo, drugie miejsce w kwalifikacjach, widzieliście? Nie najgorzej. Tylko jakby to utrzymać. W sumie za drugie miejsce jest chyba całkiem wysoka nagroda, ale żeby nie zapeszyć.
Przede wszystkim zwróćmy uwagę na wyjście z progu.
Zrobił na mnie duże wrażenie.
Wyjście z progu trochę średnie, ale za to lądowanie telemarkiem. I które miejsce będzie? Ósme. Ósme miejsce, bardzo dobre. Spróbuję trochę później się wybić. Zobaczymy, może to coś da.
Znalazł doskonały punkt do wyjścia z progu.
O tak.
Zaniesie go to daleko.
Bardzo ładnie. I jest telemark, więc będą pewnie wysokie noty. O i tak, są wysokie noty. I które miejsce będziemy mieli finalnie? Szóste. Bardzo dobre miejsce.
Niestety, to już wszystko.
I awans na 14.
Mam nadzieję, że spotkamy się na następnych zawodach.
miejsce. No, powiem szczerze, jest nawet szansa dostać się do pierwszej dziesiątki. 10 tysięcy dolarów, ale zainwestowałem w przedsięwzięcie. Spoko. Zrobimy techniczkę, dobra. Wosk, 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 wosk. Temperatura na 0 stopni. Mam jeszcze tego wosku trochę, mam. 3,2. Dobra. Średnia temperatura w minusie. No dobra, damy ten. Trzeba przeoszczędzić trochę pieniędzy.
Gorąco witamy spod skoczni w Bischofshofen. Aby zebrać wszystkie nagrody, zwycięzca będzie musiał wykazać się dobrym przygotowaniem w czasie całego sezonu Pucharu Świata.
Każdemu z nich życzymy dużo szczęścia.
A, Bischofshofen i potem jest jeszcze Nie, na Innsbrucku chyba już skakałem.
Wyszedł z progu w doskonałym momencie.
O, bardzo ładne wybicie.
Rzeczywiście ma bardzo dobre wyczucie.
Czyli będzie daleki skok. Tak, jest daleko. Nawet jest na linii laserowej. Chyba było chyba na linii laserowej. Dziesiąta lokata, bardzo dobra, bardzo mi się podoba. Otwieramy ostatnią dziesiątkę.
Tak.
Ładny, bezproblemowy początek.
Idealne wybicie. No ale niestety nie było na laserowej linii, więc nie będzie chyba pierwszego miejsca.
Umieszczenie.
Nie, nie będzie pierwszego miejsca niestety. Ale 11., więc też nie najgorsze. Jakbyśmy tak zostali w pierwszej dziesiątce, to by było bardzo dobrze.
Powinien mieć dobrą prędkość na progu.
To wygląda wręcz wzorowo.
Bardzo ładne wybicie. I będzie laserowa linia, czyżby? Tak, jest i jest telemark, czyli będą wysokie noty.
Niezły skok. Na pewno dostanie dużo punktów.
No, 18,5.
Ten zawodnik jest
No całkiem niezłe, całkiem niezłe noty. I 10.
To już niestety wszystko.
miejsce.
Mamy nadzieję, że bawili się Państwo znakomicie, równie dobrze jak my.
I awans na 13. Bardzo dobrze.
Na pewno spotkamy się podczas następnych zawodów.
Jest szansa awansować jeszcze do pierwszej dziesiątki. Także zobaczymy, jak to będzie.
Trening zrobimy. Ale dobra, nie będę woskował, bo bez wosku też dajemy radę.
I znowu jedna ze wspaniałych skoczni, gdzie rekord świata ustanowił Adam Małysz. Willingen. Zapraszamy na emocje Pucharu Świata.
Dobra, rozegramy ten konkurs jeszcze i skoczymy do sklepu, wyposażyć skoczka w jakiś może lepszy sprzęt. Kombinacja wosku poprawna w 2,5%. No, to jest po prostu śmiech na
Znakomity skok.
Dokładnie, a jeżeli popracuje nad techniką, w następnym sezonie będzie skakał z najlepszymi.
sali. Ale będzie daleki skok. I jest telemark, czyli powinien być skok dobrze oceniony. Proszę bardzo, 19,5, 19,5, 19, 1 18, 2 19,5 i 2 19. No takich not się nie spodziewałem. Czyli znowu możemy mieć całkiem, całkiem wysokie miejsce.
Ten skok był niezły, nie sądzisz?
Chociaż teraz sobie trochę popsułem wybicie.
Tak, wspaniały skok. Widać doskonałą technikę zawodnika.
Popsułem trochę wybicie, ale to chyba nie powinno się odbić na jakości skoku. Zobaczymy. 9. miejsce. Nie najgorzej. Dobra. Teraz poprawę. Teraz spróbujemy się wybić troszkę później.
Zaczął perfekcyjnie.
Wygląda to bardzo dobrze.
O tak. Będzie laserowa linia? Jest, ale też lądowanie na dwie nogi, więc... Ale pierwsze miejsce, czyli w sumie w pierwszej dziesiątce będziemy na pewno. Nawet dziewiątka. Bardzo dobre miejsce. Dalej 13. I... Ej, patrzcie to. Jeden punkt nam brakuje, żeby się... Jeden punkt brakuje, żeby dostać się na 12 miejsce. To jest niezłe. Dobra. Mamy 12 tysięcy dolców, ale... O, proszę, jest ten trener. Ten, co podnosi wszystko. Dobra, mamy 6 tysięcy. Myślę, że kupimy jakiś... Narty kupimy, czy nie? Kupimy narty? Poprawiona, dobra. Nie, no na dobrą dynamikę nas jeszcze nie stać. Poprawiona, dobra. No tu też nie za bardzo. Ale stać nas na kask z dobrą aerodynamiką. Który? Taki, taki, czy taki? Czy może taki? Nie, ten już kosztuje 10 koła. Zróbmy go bardzo kolorowego i weźmy ten pomarańczowy. Dobra. Okej, z mojej strony to by było na tyle. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jak się podobał, to pamiętajcie, że 5 łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek. Także ja dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku ze skoków narciarskich. Na razie, hej!